Na naszej kanapie kolejny gość, na którego widok chciałoby się wprost zanucić: już szron na głowie, już nie to zdrowie, a w sercu ciągle niebiesko.
Maj. <laughs> Niebieski maj.
<laughs> Pan Władysław Wojtulewicz, prezes Stowarzyszenia Ciklo,
Może inaczej. Prezes klubu turystycznego Ciklo, ale to kwestia nazewnictwa tylko.
funkcjonującego przy Polskim Towarzystwie Turystyczno-Krajoznawczym w Koninie.
P T T K w Koninie.
Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Miło mi gościć u was.
To proszę nam teraz zdradzić tajniki swojej wysokiej, szczytującej od lat formy.
Orzesz. <laughs> Szanowni Państwo, w końcu zacząłem z tą przygodą, szczególnie rowerową, na emeryturze, czyli bardzo późno. Odszedłem, no i szukam jakiegoś sposobu na życie. Próbowałem różnych rzeczy, zdrowych, niezdrowych i doszedłem do wniosku, że jednak trzeba postawić na zdrowie. No i kupiłem sobie rower. Znaczy, nawet nie tyle, co kupiłem, co dostałem, jak odchodziłem z pracy, koledzy mi kupili i ten rower był rok nieużywany, a później mówię, dlaczego by go nie odkurzyć. No i tak to się zaczęło. Zapisałem się do P T T K u. No i jestem założycielem tej grupy rowerowej Ciklo, Ciklo w języku esperanto rower. No i tak się nas zebrała gromadka takich wariatów, pasjonatów, jak zwał, tak zwał. Choć w końcu ja teraz to nazywam rodziną, bo to nie jest grupa, to już stanowimy rodzinę. I bo wiemy, kto co gotuje, kto z kim śpi i takie tam inne szczegóły o sobie. Zapraszamy się, spotykamy, to także no i kochamy jedyną i słuszny, jedyny słuszny środek lokomocji, jakim jest rower. I tu może taka mała <laughs> dygresyjka. No ja jestem być może starej daty i dla mnie rower to jest jednak pojazd napędzany siłą własnych mięśni. No nie mam nic przeciwko dopalaczom, czyli tym elektrykom tego. Niemniej jednak wolę się zmęczyć, spocić, wiatr we włosach, komar w zębach i się pędzi. A byłem teraz ostatnio w maju, bodajże jechałem z Ustronia do Wisły. Patrzę, rowerów masa, kupa, ale dziewięćdziesiąt pięć procent elektryki. Ja, ja sam stary dziadek, kurczę, na tym.
Elektryk.
Nie dziwię się moim rocznikom, ale młodzieniec napakowany, dwudziestolatek na elektryku, sorry, ale jakaś przesada. Ale teraz wróciłem, bodajże byłem teraz w sobotę w Miliczu, piękne ścieżki rowerowe, ścieżka Ryszarda Szurkowskiego, też bardzo dużo rowerów. I o dziwo, większość normalnych, prawdziwych rowerów, na których można się spocić. Także jest to fajna rzecz i zalecę, zalecam wszystkich do korzystania z tego, bo zgrabna pupa, gładka cera, to zasługa jest rowera.
Mhm. Prawda.
To jest taka...
Piękne.
Tak, bo pan jest doskonałym przykładem, że nawet e, przechodząc właśnie na emeryturę, można nowe życie zacząć, rozpocząć jakieś e, nowe hobby, czyli nigdy tak naprawdę nie jest za późno, żeby spróbować czegoś nowego w swoim życiu.
Nigdy nie jest za późno, kochani, im później tym lepiej. No bo teraz, Boże drogi, pieniędzy masę, bo, bo to walą z każdej strony, <laughs> trzeba na coś wydać.
I najlepiej wsiadać na rowerek. No, no jak nie, nie można na rowerek, można w inny sposób podróżować, ale to jest taka najlepsza forma y, spędzania wolnego czasu. No to dobrze by było, jakby do tego słoneczko i wiatr w oczy nie, nie wiał, no ale jak to mówię, biednemu wiatr w oczy wieje, także jest, pod ten wiatr dajemy sobie radę. Także jeżeli kto tylko może, kochani, siadajcie na rowery. Siodełka roweru zobaczycie dużo, dużo więcej jak za szyby samochodu, także to w ogóle nie, nie ma porównania. No jak mówiłem, ten wiatr we włosach i komar między zębami, to jest dopiero frajda.
Czy w Pana przypadku to była miłość od pierwszej przejażdżki, czy dojrzewała długo?
Dojrzewała, dojrzewała, to dojrzało do mnie dopiero, gdy przeszedłem na emeryturę. Wcześniej jak, jakoś tak się nie garnąłem, byłem gruby, brzydki <laughs> i tego nic mi się nie chciało, źle się odżywiałem nawet. Nałogi miałem, paliłem dużo papierosów, ale jak przeszedłem, mówię, no Boże drogi chłopie, już to, to wszystko za tobą, teraz pomyśl o czymś innym. No i zaczęło się właśnie z tą turystyką rowerową, bo ja nie uprawiam kolarstwa, tylko turystykę rowerową, bo żeby się przemieścić z punktu A do punktu B, to nieraz zabiera mi to bardzo dużo czasu, bo wszystko, co jest po drodze, czy jakiś ciekawy motylek, czy zabytek, czy cokolwiek, co, co oko przyciąga, ja się muszę zatrzymać. Robię bardzo dużo zdjęć. Proszę wejść na mój profil na Facebooku, to zobaczycie.
Wszystko pan dokumentuje, każdą wyprawę.
Wszystko dokumentuję. Po prostu chciałbym zachęcić i się pochwalić, nie tyle pochwalić, ale zachęcić, że na naprawdę jak to można dobrze na rowerku. Nawet tak nieraz mówię, że prędzej na wycieczkę rowerową zapomniałbym zabrać jednoślada, ale aparat muszę zabrać. <laughs> Także to jest ważniejsze jak jednoślad, bo trzeba dokumentować, a na, naprawdę jak są takie piękne okoliczności przyrody, jak teraz byłem taki pięć, pięciodniowy wypad, no, po, po Wielkopolsce, ostatni dzień to właśnie już na Dolny Śląsk do Milicza zajechałem, no coś wspaniałego. I wyobraźcie sobie Państwo, że takie miasteczka, Jarocin, Krotoszyn, Pleszew, Milicz, niby tam każdy powie, no co tam ciekawego, nie, nie ma Wawelu, nie ma tego. Naprawdę, jeżeli człowiek tam przyjedzie, popatrzy, to ty, tyle rzeczy ciekawych znajdzie, że no, miejscowi nawet o tym nie wiedzą, albo nie chcą wiedzieć. Wiedzą, gdzie jest Biedronka, gdzie Lidl, ale gdzie, gdzie jakiś stary kościółek.
Nie znają jakichś smaczków takich miejscowych.
Ta, a takie smaczki naprawdę. No, na przykład jak byłem ostatnio w Wołowie, no Wołów, kurczę, miasteczko na Dolnym Śląsku. Co tam ciekawego, no, najważniejsza zagadka, zagadka, kryminalna sprawa w Polsce z lat sześćdziesiątych. Ten tak zwany napad stulecia, gdzie wtedy bodajże skradziono dwanaście milionów trzysta tysięcy, gdzie średnia pensja, znaczy pensja wtedy była równa prawie że dla wszystkich, była tysiąc pięćset złotych. Także wyobraźcie sobie, jaka to
No to ładna,
Mm.
była kwota.
ładny zysk.
Miejscowych pytałem, gdzie był ten bank, to, to tak co, co niektórzy tak patrzyli, jaki bank, o co chodzi, <laughs> kurczę, no.
To nikt nic nie wie. Mhm.
No niby kryminalna sprawa, ale, ale jakże ciekawa. No już tego banku tam nie ma, bo to był bank P K O w tym czasie. Teraz to, to ktoś kupił prywatnie, jest ładna kamienica, ale mogliby jakąś tam tabliczkę napisać, że coś takiego miało miejsce.
Mhm, żeby informacja jakaś była.
No, jest to jakaś ciekawostka.
Mhm, bo pan właśnie dużo opowiada o, podoba mi się to słowo, ta turystyka rowerowa. Czy dużo y, pana rówieśników, tak jak pan właśnie, uprawia turystykę rowerową? Jak to wygląda?
To znaczy generalnie jestem, przy, przynależę do P T T K u, no i to tam już w statucie, że, że to jest no, zwiedzanie, propagowanie tego, no to także swoje miasto, gdzie, gdzie możemy nasz Konin, gdziekolwiek pojedziemy, to proszę bardzo. Jest Konin, jest
Jest tutaj,
Jest.
Konin. To także żeśmy sroce spod ogona się nie urwali, tylko z Konina, z grodu nad Wartą i niech nas widzą i, i no co Boże drogi, się zapowietrzyłem.
to jest, wszędzie widać.
To także nie, co, co pan tu
To może tak, że...
Czy wielu rówieśników jest w szeregach P T T K u?
zapytał? Jest właśnie w P T T K u te generalnie grupy rowerowe to turystyka, turystyka, turystyka. No, no śledzimy się na, na Facebooku szczególnie, to właśnie opisują te, te wyprawy dookoła Polski, tego także. No ja, ja nawet gdy wcześniej, nawet tu najbliższa nasza okolica, Konin, okolice, dopiero gdy wsiadłem na rower, odkryłem wiele ciekawych rzeczy, takie jakieś gdzieś za, za zapomniany cmentarz, szczególnie w naszym rejonie tych ewangelickich jest sporo cmentarzy zarośniętych, no teraz ta fundacja Friedhof, bodajże ona się nazywa, tam przywracają jakąś tam świetność, zaczyna nawet wy, wyciąć te krzaczory, które rosną i już to jest tego.
Tak jest.
O, mamy nawiązanie do poprzedniego odcinka nawet tutaj, tak.
Dokładnie. Odsyłamy do poprzedniego odcinka, do rozmowy z Damianem Kruczkowskim, ale ja jestem też ciekawa tej perspektywy z roweru, jeżeli zdarza się panu gościć tutaj w Koninie innych przedstawicieli tej rowerowej braci, to czy przyjezdni tutaj też mają taką perspektywę, że Konin to jest takie miejsce warte odkrycia, warte zobaczenia?
No. Aha. Każde miejsce jest warte odkrycia. Czy to Konin, czy, czy to Pcim Dolny, czy jakiekolwiek miasto, miasteczko, wieś. W każdej miejscowości jest coś ciekawego, naprawdę. My o tym nie wiemy. Swego czasu no, robiliśmy, w tym roku będzie w Tuliszkowie już czterdziesty ogólnopolski rajd bursztynowy po Wielkopolsce Wschodniej. I to było parę lat temu. Nasza baza wypadowa była w Kleczewie. No i podjechaliśmy, mówię, no co im tam pokazać, kurczę, za, za dużo tam w okolicy nie było. Podjechaliśmy pod tą dziurę w ziemi, gdzie pracowała ta koparka, złałowarka. Sorry, nie znam się na tej nomenklaturze, nie byłem górnikiem, chociaż kordzik górniczy posiadam. I nawet trochę żeśmy przegięli. Podeszli pod tą pracującą wielką, wielką łychę.
Było achy, ochy, wow, co
Mhm.
Przeżycie.
takiego. Dla nas, no rzecz normalna, no pracuje takaś kopara, jest tu tego, tego sporo. Jak oni to zobaczyli, to to do dzisiaj pamiętają, a lata minęły. To także nawet coś takiego pokazać i lepiej większe wrażenie robi jak Wawel.
Mhm.
Tudzież jakiś inny Louvre, <laughs> czy coś takiego.
Wiem, że w najbliższym czasie będzie pan, poważne słowo, komandorem.
Och, te, oj te.
Ale prawda li to?
I to prawda.
Co nas czeka i kiedy?
Zapraszam wszystkich, i nie, nie tylko rowerzystów, bo, bo to, no ja akurat bym się zajmował tą grupą rowerową, jak to tu pani redaktor powiedziała, komandor, no niech będzie komandor. Ruszymy to dwunastego sierpnia, czyli tak zwany Noc z Gwiazdami, Noc padających gwiazd, te Perseidy, czyli to tam rój meteorów, bodajże, jak się znam na astronomii, który będzie ich tam za, takie zagęszczenie, że, tak w sierpniu, że będzie to widać z ziemi.
Tak jest. Co roku jest w sierpniu, tak.
No i wyruszymy z Placu Wolności, przejedziemy przez to nasz most pieszo-rowerowy, niedawno oddany, bardzo fajny, ciekawy, chociaż komentarze były różne, ale
Też bardzo lubię. I bardzo często tam i chodzę, i biegam.
no właśnie, a to, to taki, co, co tam nie, nie był, to komentuje, że B, A, C, A, a szkoda pieniędzy, a to tego nie podzielam tego zdania. Jest naprawdę fajny, klimatyczny i proszę przy-, spacerować tam, jeździć rowerkiem. Także przejedziemy przez ten most, podjedziemy tam gdzieś na Glinkę, tam się spotkamy z pieszymi i ma, ma być, nie wiem, czy nie zdradzam za dużo, makieta tego pojazdu księżycowego, czy co nasz rodak tam pomógł skonstruować.
Mhm.
No i udamy się na, do miejsca docelowego, gdzie pani Ania Pęcherska powie nam o tych Perseidach. Będzie wesoło, sympatycznie. Mają być niespodzianki, nie wiem czy ja co to ma być, ale będzie wesoło.
To już może nie zdradzajmy tych niespodzianek.
Nie, broń Boże, nie.
Po cóż nam więcej niespodzianek,
No.
Dokładnie.
skoro takie fantastyczne towarzystwo jest zagwarantowane.
Dokładnie tak. Także zwieńczając naszą rozmowę, zapraszamy właśnie na rower, aby odkrywać tutaj nasze regiony. Bardzo panu dziękujemy za dzisiejszą rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękuję, że zostałem zaproszony.
I PESEL nie jest wymówką.
Nie, nie, PESEL, broń Boże, PESEL to jakieś tam cyferki tylko, a tu musi w duszy grać, a w duszy emerytowi tak gra, seniorowi.
Dokładnie tak. W sercu.
Klękajcie narody.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.